Kaczyński znów rozpoczyna wojnę z Konfederacją. PiS przedstawił swoją deklarację, wiedząc, że Konfederacja jej nie podpisze.
Mieszkanie prawem, nie towarem.
Zaczął się zmasowany atak.
A ten człowiek był trzeźwy, jak to mówił?
A ma pan wątpliwości?
No jakby poważna.
Sławomir Mentzen się trochę zachowuje jak rozwydrzony bachor. Samemu Sławomirowi Mentzenowi jakoś coś odjechało, peron odjechał.
Kaczyński chce uzyskać samodzielną większość. Problem w tym, że to niewykonalne. PiS popełnił zbyt wiele błędów, żeby odzyskać zaufanie wyborców. Zamiast skupić się na krytyce rządu Tuska, przyłączyliście się do niego i atakujecie Konfederację. Rozbijacie prawicę. Niestety dla Kaczyńskiego liczy się przede wszystkim dobro jego partii, nie Polski. Tusk i Kaczyński wspólnie ponad podziałami mówią: byle nie Konfederacja. My mówimy: byle nie Tusk i Kaczyński. Tych dwóch panów trzeba wysłać na emeryturę. Czas na nowe pokolenie.